Drogi nie ma.
Headshot nie widzę.
Headshot pod iglu.
Headshot jest.
Leży.
Weź się, weź.
Leży.
No one way up. Jesteś sam, bo ja się boję, że smoke ma. On ma CZ raczej tylko, albo usta. Zero ma.
No taki tam jeszcze casualowy.
Ruiny trójka.
Kurwa, co nas poratował.
Idę do was, panie. Trzymajcie się.
Spike leży na B.
Rozjebiesz go. O, Saju jest bestia.
Tutaj są.
Under. Under. Under i main.
Under leży.
Został jeden.
Wow.
Nice, ładnie.
Oh my bad. Więcej, więcej, dużo.
Brawo.
Boże, ej, się kochanie Saju.
Kurwa.
Kurde.
Kurnik wyszedł.
O kurwa.
Mecz już się rozpoczął. Widzimy wymianę strzału. Kule przelatują zaledwie kilka centymetrów od zawodników. Och, ten granat może zakończyć ten mecz. Unika eksplozji i jest trafienie! Co się dzieje? Czy skończyła mu się amunicja? Co on teraz zrobi? To jest magazynek! Niesamowite! Dodatkowy magazynek zadecydował o wyniku tego meczu. Nasz zwycięzca otrzymuje skrzynię z niesamowitymi skinami od keydrop. Ale to nie koniec. Dla wszystkich widzów również mamy coś specjalnego. 2 zł na start oraz 5% bonusu do depozytu z powyższym kodem promocyjnym.
Ja w gdzieś kopowała.
Dawaj, dawaj go. Dawaj go, kurwa!
8 sekund, człowiek.
Za wentami! Dawaj go, kurwa!
Spokojnie.
Dawaj go!
Jak spokojnie?
Kurwa, nie to strona.
Ale jak
Jak spokojnie, ale jak spokojnie, no przecież
No ale kurwa, no ale może bym słyszał, gdzie jest, gdybyście się nie darli.
No ale jak widziałeś, gdzie jest?
Dobra, mutuję się na tesie. Ale nie wiedziałem, czy długie uciekł, czy wenty, no.
Ale jakbyś jechał od razu, to byś zdążył go zabić, bo miał z tego
Ale gram to kurwa nie gada się, no.
O kurwa. O kurwa,
Ale dasz!
Smoka nie miałem drugiego.
Co?
Tak.
Co jest?
Ale mu zakurwił!
Ale nie, bo oni się spodziewali, bo ja na górze B byłem, nie? Oni się spodziewali, że ja zajwy wyjdę.
No dobra. No ale nie spodziewali, ale on czemu zajeba bombę, ty?
No bo się przestraszył, no.
Kurwa, ale jak ty? Jak mu wypierdolił heada. Co jest?
Kurwa. O kurwa.
Nie masz defa, mordo.
Nie, sorry.
Elegancko.
Zajebałem klawiaturą w ten, obmyślka mi zajebało.
Nie no.
Sorry.
O, no już tutaj Findelek, proszę
Ja się kurwa idę przejść, nie?
Lewo.
Nowa rozdziałka. Gdzie ten scout?
Na heavenie. Jeden za niebieską gdzieś.
Kornik leży. Puść mnie!
Leży za niebieską.
Kurwa!
Wchodzimy, wchodzimy.
Już mi dojechał, mi dojechał. Zaraz gala będzie.
Besie.
Dwóch side.
Leży długa.
Dwóch po głowie.
Leży.
Uważajcie gala.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Leży.
Nice, super.
Od gali będzie.
Gala już.
Ostatni, ostatni, spokojnie.
Super, super.
Gitara, kurwa.
Dobre heady tam poszło.
Pongowski na długiej został wyjebany, kurwa, bez mydła, nie? Krasnal pierdolony. Dobra, dawać, jedziemy.
Pomocy potrzebujesz?
Mit czysty.
Na blisko.
Brama! No wyjście z kurwi bąki do! No na chuj stoicie!
Okno.
Możemy wyjść, może. Hangaru prawo nie ma.
Nie no.
Oj.
Moi drodzy, stosunkiem głosów 105 do 102 wygrał, uwaga, uwaga, Lasek.
Pod drewnem, pod drewnem. Plecy rampa?
Tak.
Plecy rampa, Izak. Plecy rampa.
Plecy rampa!
Kurwa.
A on nie był na pałacu?
Nie, no Izak, słyszałeś, jak on ucieka z pałacu na rampę.
O nie.
Ale ty nie słyszysz?
Rampa.
Trzy razy ich ty.
No, no słyszę, ale ja wiesz co, ja nie ogarnąłem, sorry, ja jestem dzisiaj zmęczony.
Ja nie wiem, jak to SEA pójdzie.
Ja pierdolę.
O, ale będą jajca, ty!
Stojąc w grupie, to i tak widzisz, że nagle czyjeś się poruszy i tak jakby jest ten taki dasz do tego ciała. To widać.
Jest takie ruszenie, bo nawet ja byłam w szoku, mówię, Boże, ja zabiłam? A to...
A Malma zawsze tak płacze, gracie czy?
Tak, tak.
Czasem tylko, to czasem, ale ja nic nie mówię.
Dokładnie, dlatego wyjebałam miał.
Daj może Xboxa, co?
Kurwa, nie wiem, czy trafię. Czekaj, jak się dawało.
Trzyma ktoś galę
Kurwa, nie trafiłem. Dobra, jeszcze jednego mam, jeszcze jedna próba.
Możesz z ręki chyba dać blisko po prostu.
Masz jeszcze kurwa dwa.
Ja tam na smoka wyjście z
O kurwa, trzeba na...
Dawaj trzecia próba, no. Smoku tam.
Dobra, czekaj.
Szarą ma jednego, także.
Ja dam smoka wyjście z gali, nie?
Nie.
Patrz do prawej, zielony.
Nie no, do lewej. Ja pierdolę, no przecież to jest kurwa niemożliwe coś takiego. Ja się nie mogę denerwować. Czemu ja takich zabijam fragów?